Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Udało mi się rozładować. Muszę się tu wydostać w prawo. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć. Zaraz wam pokażę, bo tu mam wiadukt 3.8. Więc będę próbował. Mam nadzieję, że się obejdzie bez większych przygód. Tu mam tą firmę, co się rozładowałem. A teraz potrzebuję właśnie wyjechać tam w prawo. Będzie trochę kombinacji, ale myślę, że się uda po prostu. Tak, dojadę sobie do tego wiaduktu. Ja kocham takie miejsca rozładunku.
Za 200 metrów skręć w drugą ulicę w lewo.
Jakie 200 metrów, kobito. Muszę najpierw powalczyć z naczepą. Jeszcze jakieś błędy z oponami, Boże jedyny. Dobrze, że mam kamery, a nie lusterka. Tu jedzie osobóweczka, ona będzie skręcać. Tu mam z tyłu auto. Nie wiem, czy wy to widzicie. I co ja tu nacuduję? Dobra, zrobimy to tak. Podjedziemy sobie jeszcze bliżej. Ok. Teraz się powinno udać. Trochę tą naczepę przestawić. Jak ja kocham takie miejsca po prostu. Czekajcie, dupę sobie podniosę, żeby tej blachy nie uszkodzić. Dobra, naczepa idzie. Tu jest w miarę ok. No, włączymy sobie tryb manewrowy. Dobra. Tu jest wszystko cacy. Ok, tamtej osobówki raczej nie zahaczę. Jest tak jak chciałem. Dobra. Wyłączamy tryb. Widoczki to oni tutaj mają ładne. Dobra. Nawigację sobie poprawimy i ruszamy na parking. No, firma taka, no, pięknie. Po krawężniku, po kępie siana, a czy siana, po kępie śniegu. Tak, tu jest ok. Dobra. Udało się wyjechać.
Tak jak mówiłem, ja już jestem po rozładunku. Jadę sobie na parking i prawdopodobnie nocka na parkingu, bo już jest 16 godzina, więc raczej nic mi nie wymyślą. Człowiek jeszcze dobrze na autostradę nie wyjechał, a już zlecenie wpadło. Załadunek mam jutro. Mam 146 km podlotu. Także jadę, ile jeszcze mi czas pracy pozwoli i gdzieś się tam zatrzymam na pauzę. Mam nadzieję, że jeszcze znajdę miejscówkę jakąś dobrą, bo o tej godzinie może być ciężko. Tak jak sobie zaplanowałem, udało mi się dojechać na ostatni parking przed załadunkiem. Dosłownie ostatnia miejscówka czekała na mnie. Stoję sobie na dzikusie z toaletą. Nie lubię stać w takich miejscach, nie ukrywam, bo rano z tymi toaletami różnie bywa. Ale że to był ostatni parking przed załadunkiem, no to niestety jakoś tutaj sobie tą nockę przetrwam. Dobra, jeszcze sobie tylko umyję gary i można iść spać. W ogóle to kupiłem sobie taką bańkę z Temu. Generalnie jest spoko. Jedyny mankament to jest to, że jest trochę chwiejna w czasie jazdy. Ale tak to jak mówię, jest spoko. Tutaj ma jeszcze dodatkowo taką rureczkę. Wsadza się ją tutaj po prostu i jest taka przedłużka kranu. Ja na razie tego nie używam, bo jest mi to w tym momencie niepotrzebne. Ale jak ktoś szuka bańki, to jak najbardziej polecam. Dobra, gary pomyte. To zaraz je powycieram na sucho i dzwonię do moich dziewczyn. Mamy kolejny dzień. Udało mi się na szczęście załadować w miarę szybko kolejny ładunek. Wiozę odpady ADR-owskie, czyli mam otwarte tablice do ADR-ów pomarańczowe i te z literą A. I tak sobie jadę z okolic Monachium do Dortmundu. I powiem Wam, co zauważyłem i co mnie bardzo zastanawia. Kiedyś jak się jeździło tutaj przez Niemcy, no to co jakiś czas na parkingach były łapanki. A w tym momencie po prostu tego nie ma. Stoi sobie co jakiś czas na poboczu policja czy BAG.
Ale nie ma czegoś takiego jak wcześniej, że zamykali cały parking, otwierali te swoje tablice, że jest kontrola i losowo wybierali te ciężarówki. Tylko po prostu z lotu sobie wybierają kolejną ciężarówkę do kontroli. Nie wiem, czy wy to też zauważyliście, czy to jest po prostu moje takie złudne spostrzeżenie. Ktoś ich zgłosił, że takie łapanki sobie urządzają, czy po prostu zaprzestali takich akcji. No ale jest to bardzo zastanawiające.
Mówiłem coś o kontroli? Właśnie mnie dopadli z lotu. Zobaczcie, wciągli mnie w taką uliczkę. Nie wiem, jak ja tu potem nawrócę, będę ich musiał poprosić. Ale generalnie kontrolują ADR-y. Zobaczymy, jak się ta kontrola zakończy. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku.
Ja już jestem po kontroli. O, zobaczcie, jeszcze się coś po drugiej stronie wydarzyło. O, tu coś grubo. O, pięknie poszedł. Co do samej kontroli, przebiegła bardzo pomyślnie. Oczywiście dla mnie. Jeszcze nie zdążyłem schować instrukcji aderowskiej, bo wiozę te adery. Pani bardzo uprzejma. Nie szukała niczego, nie drążyli tematu. Jedyne, do czego mogli się przyczepić, to tak naprawdę do tego, że jadę bez butów. Ale na szczęście obyło się bez mandatu. Także 1-0 dla mnie. Jedziemy dalej. Dojeżdżam pomału do miejsca załadunku. Tutaj muszę skręcić w prawo. No wyjeżdżaj tą osobówką, wyjeżdżaj. Jestem w okolicach Hagen i muszę przejechać tutaj pod tym wiaduktem 3,9. Widzicie to? Jutro mam przepinkę z kolegą z firmy i będę ładował na Anglię. A teraz co? Muszę przejechać pod tym mostem. Widzicie tą blachę pogiętą? Powolutku, pomalutku, może jakoś się uda. Otworzę sobie okno. Mam nadzieję, że nic nie porysuję. Powoli, bez nerwów. Tam jest wszystko w porządku. Tutaj raczej nic nie słychać, żeby coś haczyło. Pomału. Pomału. Nie no, przejdzie, przejdzie. Tu widzę w lustrze, że jakaś osobówka stoi. Dobra, przeszło. A załadunek, o, jaka brudna szyba. A załadunek mam tutaj, widzicie, na wprost tą firmę. To właśnie tam mam załaduneczek. Dobra, myślę, że czas pomału kończyć ten odcinek. Ja już jestem na bazie po rozładunku. Teraz będę czekał na kolegę, aż przywiezie mi naczepę. Ja moją naczepę już odpiąłem, właśnie będę spod niej wyjeżdżał.
I tak to wygląda w tym tygodniu. Jutro rano zapinam naczepę, którą kolega mi przyciągnie. Ja teraz zjeżdżam tutaj obok naczepy, będę się pauzował i czekał na kolegę. No i jutro ruszam kierunek Anglia, także następne odcinki będą z Anglii. I myślę, że to już tyle w tym odcinku.